Ty, dlaczego siedzisz i nic nie robisz? Do roboty zapierdalaj! Nie płacę ci za nic nie robienie. Czasem taki jest obraz szefa zamordysty okiem pracownika. A jak szef myśli o swoich pracownikach? Na przykład dyrektor zakładu razem z właścicielem siedzą na naradzie i dyskutują. Dyrektor mówi: prezesie, te kiepskie wyniki to wszystko nie moja wina, tylko wina pracowników, to są nieroby. Wiecznie tylko o podwyżki przychodzą, a jak któryś ma coś więcej zrobić, to mówi nam, nie mam motywacji. Albo, a co z tego będę miał? To wszystko jest ich wina, a nie moja. A ten dyrektor to Marek. To on tak darł ryja. Bogaty, inteligentny, wybitny menadżer. A co ciekawe, uwaga, dobry człowiek. Zapewne myślisz, dobry człowiek, haha, ciekawe, niby dlaczego? A właśnie, bo każdy człowiek jest dobry. Ty też jesteś dobrym człowiekiem. Tylko Marek trochę zabłądził i trzeba mu pokazać, że można inaczej. Można z szacunkiem i z godnością do pracowników. Pracownicy o nim mówią, że zamiast krwi w żyłach ma czystą adrenalinę. Zresztą sam o sobie mówił, że przez dwadzieścia lat zarządzał przez zamordyzm. Ale co ciekawe, po tym okresie powiedział, że w pewnym momencie zamordyzm przestał działać. Czy wiecie, dlaczego pracownicy u niego dalej pracują? Bo płaci im w cholerę kasy. Tylko powiedz, czy ty też byś tak chciał zarabiać kupę kasy, ale pozbyć się wszelkiej godności, a codziennie wchodząc do pracy zdejmować z siebie płaszcz, który nazywa się godność, i odwieszać go na wieszaku. Nie wiem jak ty, ale ja tak bym nie chciał. Uwaga! Pieniądze są jak tlen dla żywego organizmu. Jest potrzebny do życia, ale nie jest celem samym sobie. Zadaj sobie teraz podstawowe pytanie. Czy w twojej pracy możesz być człowiekiem szanowanym, godnym i możesz dobrze zarabiać? Jeżeli na to pytanie odpowiesz nie, to masz dwie opcje do wyboru. Pierwsza opcja to rzuć tą robotę w cholerę. Do czego akurat cię nie zachęcam, bo w kolejnej robocie możesz mieć po prostu to samo. A druga opcja to poszukaj lekarza, który postawi trafną diagnozę i podejmie się skutecznego leczenia twojej firmy. Jeżeli na zadane pytanie odpowiesz jednak tak, czyli że można w twojej firmie być człowiekiem godnym i dobrze zarabiać, to w tym przypadku musisz zadać sobie kolejne pytanie. Dlaczego w takim razie tak jeszcze w twojej firmie nie jest? I co trzeba zrobić, żeby tak było? W tym przypadku twoja firma również potrzebuje diagnozy i skutecznego leczenia.
Pamiętaj jedną rzecz. Każdy człowiek jest dobry. Tylko nieraz zdarza się po prostu gdzieś zbłądzić. I ty też możesz być człowiekiem szczęśliwym, godnym i dobrze zarabiać. Nieważne, czy jesteś szeregowym pracownikiem, czy jesteś dyrektorem, czy właścicielem ogromnej firmy. W każdej z ponad pięciuset firm, jakim pomogłem w różny sposób, można znaleźć coś dobrego. Jakby te dobre kawałki powyciągać i ułożyć je w jedną logiczną całość, z tego może wyjść naprawdę niesamowita organizacja. A jak to u ciebie zrobić? Na pewno poszukać odpowiednią wiedzę, co i jak zrobić, żeby było lepiej. Ale szukać trzeba poza twoją organizacją.